Hej, tutaj Alicja. Za oknem zrobiło się już szaro i chłodno, dlatego na taką pogodę idealnie sprawdzą się rozgrzewające napoje. Jako pierwsza propozycja gorąca czekolada. Zaczynamy od zmieszania mleka, u mnie sojowe, z mleczkiem kokosowym, gorzką czekoladą i kakao. Całość podgrzewamy i gorący napój gotowy. Na jesienne wieczory nie może zabraknąć też herbaty. Zaparzoną herbatę przelewamy do kubka. Dodajemy sok malinowy, cytrynę, plasterki pomarańczy, kawałki imbiru i goździki. Całość mieszamy i mamy pyszną herbatkę. Kolejny przepis to mleko piernikowe. Mleko przelewamy do rondelka. Dodajemy syrop klonowy, gałkę muszkatołową, kardamon, skórkę startą z pomarańczy i cynamon. Całość mieszamy, podgrzewamy i przelewamy do szklanki. Dekorujemy cynamonem. I kolejny przepis na czekoladę. Tym razem daktylową czekoladę z chili. Zaczynamy od dodania mleka, kakao, daktyli i chili do rondelka. Całość podgrzewamy i blendujemy na gładki napój. I jako ostatni napar z pomarańczy, cytryny i imbiru. Pokrojone plastry pomarańczy, cytryny i imbir dodajemy do czajniczka. Połowę imbiru przeciskamy przez praskę. Całość zalewamy wodą i zaparzamy.
Jakie są Wasze ulubione rozgrzewające napoje? Podzielcie się koniecznie w komentarzu. Jeśli podobał Ci się filmik, daj łapkę w górę i nie zapomnij o subskrypcji.